Pamiętaj, że nie są to porady inwestycyjne. Wielu traderów w różny sposób może używać podobnych narzędzi w zależności od tego, jak wygląda ich strategia inwestycyjna. Ja jedynie mogę Cię zaprosić do sprawdzenia strategii, której sam używam. Wszystko znajdziesz w opisie tego filmu poniżej. Zachęcam Cię także do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych materiałów. Wyślij ten film także do swoich znajomych, którzy rozpoczynają swoją przygodę z rynkami finansowymi i kryptowalutami. Jednak zanim zaczniemy, zachęcam Cię do odwiedzenia mojego kanału na YouTube, gdzie w prawym górnym rogu możesz zobaczyć linki do giełd, które polecam, możesz odebrać darmowy kurs, możesz sprawdzić mój profil na TradingView oraz możesz dołączyć do darmowej grupy na Facebooku. Na moim YouTubie w dwa tysiące dwudziestym roku zamieściłem nagranie, w którym wyznaczyłem potencjalny koniec hossy i poziomy, na które czekam. Bardzo dziękuję za zainteresowanie moją ostatnią analizą Ethereum, którą właśnie zamieszczałem na TradingView. Aż sześćdziesiąt cztery rakiety zostały kliknięte pod tą analizą, także widzę, że zainteresowanie jest. No i obiecałem, że do tego wykresu dogram jeszcze materiał wideo. No i właśnie ten materiał wideo dla Was tworzę w tym momencie. Co jest jeszcze bardzo ważne, to chciałbym Wam powiedzieć, że właśnie aktualizacja na sieci Ethereum będzie za około dwadzieścia do dwudziestu jeden godzin, także ja, u mnie jest w tym momencie, jak to nagrywam, dziewiąta trzydzieści. No i postaramy się omówić właśnie, co może się wydarzyć w przyszłości na Etherze, a według mnie może się wydarzyć coś, co potencjalnie może zaskoczyć cały rynek, czyli Ethereum może pójść swoją drogą, a Bitcoin może pójść swoją, czyli Bitcoin może się człapać gdzieś tam powoli do halvingu, a Ether zacznie nam rosnąć przed halvingiem Bitcoina. Także jest taki pomysł w mojej głowie. Oczywiście jest dużo zmiennych, które mogą wpłynąć na tą cenę. Pierwsza zmienna, najważniejsza, to jest fakt, że coś może pójść nie tak i wtedy ten rynek może nam się zawalić nawet do, myślę, że tutaj piętro niżej, czyli do czterystu gdzieś tutaj dolarów. Jeszcze tutaj mamy do zaksięgowania siedemset na tej krzywej ceny, także gdzieś tam z tyłu głowy mam, że coś może pójść nie tak i ten rynek może nam się po prostu posypać, dlatego że jesteśmy na tej krzywej ceny o wiele, o wiele wyżej niż poprzednio. Ale warto zwrócić uwagę, że po pierwszej tej, można powiedzieć, bańce, która była na Etherze, spadliśmy siedemdziesiąt trzy procent. Potem między halvingami, między drugim a trzecim halvingiem Bitcoina spadek ceny to był dziewięćdziesiąt cztery procent. Bardzo, bardzo dużo i zastanawiam się, czy teraz po tym spadku, który mamy osiemdziesiąt jeden procent na Etherze, może się jeszcze nam to pogłębić. No jeżeli technologicznie by się coś tutaj wydarzyło, że ta sieć miałaby jakieś ogromne problemy, to myślę, że ten Ether śmiało może nam zlecieć do momentu, aż wszystko naprawią i wszystko wróci do normy. Także te kolory wtedy będę musiał tutaj zmienić, bo powiedzmy sobie szczerze, jest to pewnego rodzaju drogowskaz na to, co może się wydarzyć. Jeżeli faktycznie byśmy zaczęli rosnąć, ja nie wiem, czy to będzie od razu po merge'u, czy to będzie nawet w przyszłym roku. Nie mam pojęcia, bo nie mam szklanej kuli, dlaczego, dlatego te poziomy są tak szerokie. Ale ewentualny wzrost, gdyby nam się pojawił, to wydaje mi się, że tuż przed kolejnym halvingiem Bitcoina mógłby nam się oberwać nawet o osiemdziesiąt procent, ale to do tego sobie przejdziemy jeszcze za chwilę. Omówmy sobie na początek, co my na tym wykresie w ogóle mamy. Mamy krzywą ceny na skali logarytmicznej. Jesteśmy na interwale tygodniowym na giełdzie Kraken, na właśnie parze Ethereum do dolara amerykańskiego. I teraz tak, mam tutaj ciekawą historię, no bo właściwie od dwa tysiące piętnastego roku, kiedy Ethereum kosztowało piętnaście centów, no już tutaj na pierwszy rzut oka widać, że mieliśmy załóżmy jakąś tam hossę do trzech dolarów i dość duże spadki. Trwała tutaj akumulacja, ja tego już nie oznaczałem na niebiesko, no bo nie miało to sensu, ale dość tutaj ta hossa była taka króciutka, mieliśmy lewe ramię, głowę, prawe ramię, czyli taką głowę z ramionami, no i ta hossa nam się skończyła. No dobra, skoro już to wiemy, to zobaczmy, co było dalej. Były znowu wzrosty, lewe ramię, głowa, prawe ramię, w ten sposób zakończyła nam się kolejna hossa Ethereum, no i spadki, przejście w bessę. Niebieskie strefy są to momenty, w których według mnie należy akumulować. Oczywiście nie są to porady inwestycyjne. Mogę Wam pokazać tylko mój, moje podejście do całego tego wykresu i coś, co będę chciał rozegrać tutaj dalej, bo ja Ether już akumuluję. I teraz tak, niebieska strefa jest to właśnie miejsce, gdzie akumulujemy bez względu na to, czy Ether rośnie, czy Ether spada. Jest totalne wychłodzenie, nie przejmujemy się, ma to być zagranie długoterminowe. Pomarańczowa strefa, według mnie jest to miejsce takie, gdzie jeżeli ktoś jeszcze chce kupować, to ok, ale po korekcie. Tak samo yy, można powiedzieć było tutaj dalej, gdzie ten Ether sobie rósł, załóżmy od czterystu dolarów do tysiąc dwieście. Jeżeli była korekta, oczywiście jak najbardziej gdzieś tam pomysł na to, żeby się dosiąść do trendu jest ok, ale do rozpędzonego pociągu gdzieś tam po szczytach wsiadać nie należy. Wydaje się to bardzo proste i logiczne, ale w praktyce jest tak, że niewiele osób się do tego stosuje, ale warto. Ok, słuchajcie, zobaczmy sobie, co dzieje się dalej. Dalej się dzieje to, że mamy taką różową strefę w jednym i w drugim przypadku. No i według mnie jest to obszar, gdzie należy myśleć o wyciąganiu swojego wkładu, tak? Bo jeżeli wyciągniemy swój, swój wkład, dajmy na to, kupimy sobie tutaj za tysiąc dolarów Ether, urośnie nam do kilku, kilkunastu tysięcy dolarów, to chociaż ten tysiąc, który był wkładem, wyciągamy i zostają darmowe pieniążki i systematycznie, czy w czasie sobie to będę je przynajmniej ja planował wypłacać, czy po prostu gdy osiągnie mi czerwony poziom, to ewakuuje się totalnie już z tego rynku. Jeszcze jedna taka istotna rzecz, to zwróćmy uwagę, że po drugim halvingu Bitcoina cena Etheru spadła, po czym dopiero zaczęła dalej rosnąć, no i osiągnęła sobie mniej więcej cena Etheru szczyt wtedy co Bitcoin, ale Ether to zrobił o miesiąc później. W dwa tysiące siedemnastym roku Ethereum było troszeczkę niżej, Bitcoin osiągnął swoje szczyty cenowe, a Ether swoje szczyty osiągnął troszeczkę później, co było bardzo ciekawe i wiele osób prowadziło też w błąd na rynku, no bo liczy, liczono wtedy na to, że Bitcoin będzie dalej jeszcze rósł, no bo altcoiny nam po Bitcoinie jeszcze rosły. No dobra, przeszliśmy w spadek, czas akumulacji i znowu powtórka. Ewentualne dobieranie po korektach. Te korekty mogą mieć dwadzieścia procent, mogą mieć pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt procent w tej, tej strefie, która jest strefą pomarańczową i nie powinno nas to wcale dziwić. Powinniśmy to traktować jako okazję do tego, żeby się dosiąść, jeżeli mamy jeszcze jakąś ochotę. Realizujemy zyski i realizujemy zyski już ostatecznie. Jest to fajne rozłożenie takiej krzywej ceny w czasie i wydaje mi się, że może to się nam powtórzyć i zastanawiam się, bo teraz są oczywiście dwie opcje. Jedna opcja to jest taka, bardzo, bardzo optymistyczna, więc na chwilę zostańmy optymistami, że faktycznie zaczniemy rosnąć i w momencie, gdy w dwa tysiące dwudziestym czwartym wypadnie nam halving Bitcoina, to pojawią się na przykład spadki, nawet mogą być spadki według tego modelu, który tu narysowałem, osiemdziesiąt procent i wtedy cena Etheru będzie za siedem tysięcy dwieście. I wydaje mi się, że ten scenariusz może być całkiem, całkiem prawdopodobny i zaraz Wam udowodnię, że wcale nie jest wygórowany. Druga rzecz jest taka, że faktycznie będziemy się człapać, nic się nie zmieni, bo cały rynek będzie uśpiony do tego halvingu bitcoinowego i ten model będziemy musieli sobie kolorami przełożyć po prostu w czasie, ale według mnie poziomy będą dalej aktualne, tyle że zmieni nam się po prostu strefa akumulacji, że ona będzie o wiele, o wiele dłuższa. Także zakładam taki możliwy scenariusz, że strefa akumulacji może potrwać aż do halvingu bitcoinowego i dopiero dalej te poziomy będę przykładał, przekopiuję je po prostu trochę dalej. Ale zostańmy na razie na tym scenariuszu optymistycznym, ponieważ merge to jest wydarzenie, które spowoduje, że wytwarzanie nowych eterów spadnie o dziewięćdziesiąt procent. Więc co się może wydarzyć? Spójrzmy na historię. Jeżeli Bitcoin miał swój halving i wytwarzanie bitcoinów spadło o pięćdziesiąt procent, to następowały ogromne wzrosty. Czy po pierwszym, czy po drugim, czy po trzecim halvingu bitcoina tak było. Więc dlaczego nie ma być wzrostów, jeżeli wytwarzanie eterów spadnie o dziewięćdziesiąt procent? Oczywiście należy pamiętać o tym, że może być jakiś problem gospodarczy, coś czego nie, na ten moment w ogóle się możemy nie spodziewać. Może być problem na sieci i ten ether nam się wyłoży, więc ta cena może spaść wiele, wiele niżej do poziomów, które były kiedyś na Ethereum, na tej krzywej ceny właśnie w czasie, którą tutaj mam na ten moment przyłożoną, ale nie jest to Rainbow Price Chart, proszę tego tak nie traktować, są to tylko takie poziomy krzywych na skali logarytmicznej, jeżeli chodzi o cenę i na odległości, które gdzieś tutaj mogą mi dać jakiś drogowskaz, bo jeżeli faktycznie ta cena po merge'u zacznie nam rosnąć, nie wiem jak to będzie rozłożone w czasie, zobaczymy jeszcze, bo na pewno ta mapa będzie wymagała aktualizacji, ale według mnie jest to dobry drogowskaz. Dobrze, załóżmy na chwilę, że ten Ether zacznie nam powoli, powoli rosnąć i ile może urosnąć. Spójrzmy sobie, jak to wyglądało wcześniej. Wzrosty tutaj po, można powiedzieć, tej pierwszej bańce, która tutaj była w piętnastym roku i po tym pęknięciu, od dna do szczytu pięć tysięcy procent. No okej, sporo, ale później po pęknięciu bańki na Etherze, po spadkach tutaj do sześciu, okolic sześciu dolarów, po drugim halvingu Bitcoina, wzrosty mieliśmy ogromne. Ja mierzę ten wzrost od halvingu Bitcoina, nie od dna, więc ten wzrost od halvingu Bitcoina do szczytu przy tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt cztery dolary za Ether były, słuchajcie, dwanaście tysięcy osiemset procent. Ogromny wzrost. Tutaj, jeżeli ktoś to wytrwał, to w dniu dzisiejszym jest milionerem. Dobra, ale idźmy dalej. Kolejna bańka nam pękła, akumulacja i wzrosty. Od trzeciego halvingu Bitcoina Ether zaczął nam rosnąć i wzrósł dwa tysiące sto siedemdziesiąt procent. Nadal bardzo dużo, ale no tutaj właściwie na samej sieci się nic nie zmieniło i, i Etherów przybywało cały czas taka sama ilość, a mimo to urósł. Więc czy jeżeli zakładam, że wydobycie Etherów, czy wytwarzanie Etherów, jak to woli, spadnie o dziewięćdziesiąt procent, to czy moje założenia, tak jak Bitcoin spadł, czy wytwarzalność Bitcoina spadła o pięćdziesiąt procent i mieliśmy na Etherze wzrosty dwa tysiące sto siedemdziesiąt procent, czy będzie bardzo wymagające, żeby Ether znów nam urósł dwa tysiące procent, jeżeli jego wydobycie czy wytwarzanie spadnie o dziewięćdziesiąt procent? Według mnie może nam się po-, powtórzyć coś podobnego. Co by to oznaczało? Oznaczało to by, że cena może nam rosnąć do pięciu do sześciu tysięcy dolarów za Ether i wtedy, jeżeli będą korekty, ma to sens, żeby ten Ether długoterminowo dokupować. Jeżeli cena przekroczy nam sześć tysięcy sześćset, no to według mnie będzie to dobre miejsce na to, żeby z tego Etheru powoli zacząć wysiadać. Ja tu ciekawe poziomy sobie oznaczyłem. sześć tysięcy pięćset, dziesięć tysięcy i piętnaście tysięcy. Ja wiem, że to brzmi na ten moment grubo, ale zobaczcie, że historycznie takie rzeczy były możliwe, więc dlaczego mam zakładać, że tym razem to będzie niemożliwe? Stracić mogę sto procent, a zarobić mogę teoretycznie dwa tysiące procent, więc stosunek ryzyka do zysku wydaje się być całkiem niezły, pod warunkiem, że nie sprzedajemy nerki i nie bierzemy kredytu po to, żeby ten Ether kupić, tylko mamy jakąś część swoich oszczędności, którą jesteśmy w stanie zaryzykować, tak? No bo coś może oczywiście pójść nie tak, a jesteśmy po dość dużych spadkach, na ten moment na Etherze sześćdziesiąt siedem procent, a było osiemdziesiąt jeden, więc potencjalnie ta strefa na akumulację ma moim zdaniem sens. Dobra, załóżmy, że tutaj dojedziemy sobie do tych obszarów. Co my mamy wyżej, słuchajcie? No wyżej, dlaczego ten poziom jest aż tak wysoko, jest wyżej niż te poprzednie szczyty? Dlatego, że zgodnie z tą siatką krzywych na skali logarytmicznej zauważyłem, że między właśnie tymi szczytami, które były wygenerowane, można powiedzieć jako bańka w dwa tysiące szesnastym roku, mieliśmy raz, dwa, trzy odległości do tego, żeby dojechała nam cena w kolejnej hossie. No i co mieliśmy dalej? No oczywiście nie wybiliśmy tych krzywych. Tutaj Ether nam zbyt dużo jeszcze nie wzrósł. Oczekiwania były o wiele większe. Dla mnie tak samo były o wiele większe te oczekiwania. No ale Bitcoin też nam wyhamował, Ether też wyhamował, przeszliśmy w bessę i musimy to teraz zaakceptować, wziąć na klatę i wyciągnąć dalej wnioski. A moje wnioski są takie, że od tego poziomu, czy od tego poziomu, jeżeli sobie raz, dwa, trzy odliczę, no to według mnie będzie maksymalnie, co mógłby mieć Ether, to wiem, to brzmi niewyobrażalnie na ten moment, pięćdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset dolarów za Ethereum. Ale zejdźmy trochę na ziemię. Dajmy na to, że powtórzy nam się scenariusz, że tak jak Ether po trzecim halvingu Bitcoina wzrósł dwa tysiące procent, tak samo może po merge'u wzrosnąć dwa tysiące procent, co brzmi na ten moment niewyobrażalnie. A to są okolice tam trzydziestu pięciu do trzydziestu sześciu tysięcy dolarów za jeden Ether. Niesamowicie, niesamowicie dużo. No i jeżeli to faktycznie będzie miało miejsce, no to sorry, ale słuchajcie, ja z tego <laughs> rynku na pewno, na pewno ucieknę wszystkim, co mam. Wydaje mi się, czy mam jeszcze taki pomysł, czy czasem nie będzie tak, że gdyby faktycznie ten scenariusz zaczął się realizować i byśmy byli na tych wysokich poziomach, czy na tym etapie, jeżeli Bitcoin by szedł sobie bokiem, załóżmy był na poziomie czterdziestu tysięcy dolarów, czy ludzie nie zaczną z Etheru przechodzić do Bitcoina, po to, żeby Bitcoin po halvingu jeszcze nam wzrósł i będzie to takie coś, co jeszcze się nie wydarzyło, ale gdzieś w mojej głowie siedzi, że coś takiego może mieć miejsce. Druga rzecz to oczywiście Bitcoin może przed halvingiem też zacząć rosnąć, co wszystkich zaskoczy, po to, żeby po halvingu spaść i wtedy cykle naprawdę nam się zakończą. Także kilka scenariuszy gdzieś tam z tyłu głowy mam. Na ten moment zastanawiam się bardzo, bardzo poważnie, czy, po, czy mogą nam się po merge'u, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, yy, gospodarka światowa się nie zawali i technologicznie wszystko pójdzie ok, to czy nie zaczniemy przypadkiem rosnąć przed halvingiem Bitcoina, przed czwartym halvingiem Bitcoina, no bo widać, że ilość eterów, które nam się pojawi w rynku, drastycznie się zmieni.
Yy, słuchajcie, chcę jeszcze przygotować dla Was taką mapę, jeżeli chodzi o rynek Bitcoina. Oczywiście pod halving Bitcoina i pod to, co może się wydarzyć później, jakie poziomy mogą być zaksięgowane na Bitcoinie potencjalnie. Tylko chciałbym, żebyście wzięli bardzo poważnie moje słowa do serca, że jest to pewien wzór. Na pewno będziemy tą mapę jeszcze nieraz zmieniać. Bardzo bym się zdziwił, gdy, gdyby, gdybyśmy jej w ogóle nie zmienili przez te kilkanaście miesięcy czy kilka lat. Jest to model, który na pewno będzie wymagał po czasie poprawy, nie jest to wersja ostateczna. Tak samo będę miał pomysł na zrobienie takiej mapy dla Bitcoina razem z omówieniem wszystkich poziomów, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to dajcie proszę łapę w górę i będzie to dla mnie znak, żeby kolejne nagrania tego typu dla Was właśnie wyprodukować. Zachęcam Was także do pozostawienia komentarza poniżej filmu. Dzięki temu wiem, czy nagranie się podobało. Możecie także napisać, jakie narzędzia chcielibyście, abym przeanalizował je w następnym nagraniu. Jeżeli uważasz, że to nagranie było przydatne, to zostaw proszę łapkę w górę. Napisz także w komentarzu, które narzędzie Twoim zdaniem warto omówić lub które sprawia największą trudność w zrozumieniu i obsłudze. Nie zapomnij o subskrypcji tego kanału i o kliknięciu w dzwoneczek, by nie pominąć kolejnych nagrań. Bardzo się cieszę, że mogłem pomóc. Cześć!